Hej, z tej strony Asterra. Dzisiejszy odcinek poświęcony będzie mrówkom z gatunku Monomorium pharaonis, inaczej nazywanymi mrówkami faraona. Zanim jeszcze zacznę, chciałbym Was zaprosić na moją facebookową grupę o nazwie Asterra Forum i na mojego Instagrama Astera_ty. Film ten już jest drugim odcinkiem z trwającego maratonu, więc jak dobijecie pod tym filmem 50 lajków, bezzwłocznie wstawiam kolejny wcześniej przygotowany film. Jak pomysł Ci się podoba i doceniasz moje zaangażowanie, to nie zapomnij o zostawieniu subskrypcji z dzwonkiem i lajka pod tym filmem. Faraonki nie cieszą się zbyt dobrą opinią ze względu na ich wielkość, szybkość mnożenia się i wymnażanie nowych matek roju w szybkim tempie. A co najgorsze jest to, że mrówki te umieją skutecznie osiedlić się w mieszkaniu, głównie w starszych kamienicach, w których przeważnie panują idealne warunki dla nich. Gatunek ten pochodzi z Egiptu. Robotnice mają zaledwie 1,9 mm do 2,5 mm. Mrówki te żywią się głównie produktami pochodzenia zwierzęcego. Ja moją kolonię karmię karaczanami tureckimi, argentyńskimi, zielonymi. Czasami im podaję mączniki albo drewnojady. W obszarach zwrotnikowych żyją w gniazdach ziemnych pod kamieniami. Są to bardzo żarłoczne mrówki, ponieważ ilość pobieranego pokarmu może trzykrotnie przewyższyć wagę ciała robotnicy. Kolonie te są nazywane nieśmiertelnymi, ponieważ roją coraz to nowe królowe, a kolonie mogą sięgać i kilku milionów osobników. Pierwsze stanowisko mrówek faraona w Polsce zaobserwowano w 1892 roku. Formikarium dla tych mrówek musi być bardzo szczelne i dobrze zabezpieczone przed ucieczkami. Preferują one suche miejsca, dlatego gniazda nie wymagają nawadniania. Najlepszą barierą jest suchy smar, po którym mrówki nie umieją chodzić. Dobrze by arena miała ranty. Moja kolonia liczy sobie 9 królowych i aż 100 robotnic i masę potomstwa, bez którego nie mają jak się rozwijać. Dlatego przy kupnie tych mrówek należy poprosić sprzedawcę o dużo potomstwa, by kolonia po prostu nie padła. Ja faraonki zakupiłem u Krystiana Solgi, a dokładnie wymieniłem się z nim za moje lasiusy. Krystian jest zaufanym sprzedawcą będącym na rynku od ponad 2 lat. Paczka doszła do mnie pancernie zapakowana. Dostałem w gratisie dwie larwy królewskie u Monomorium floricola, o których będzie następny odcinek. Podsumowując, są to mrówki trudne do upilnowania i utrzymania przy większych koloniach. Zdecydowanie nie polecam ich początkującym osobom i osobom, które nie zapewnią im dobrych warunków. Mimo swoich niewielkich rozmiarów są one niebezpieczne dla budynków, głównie szpitali, ponieważ mogą one roznosić choroby. Potrzebują dużo karmówki i zjadają bardzo dużo miodu. Mają bardzo szybki rozwój i są inwazyjne. To by było na tyle w tym odcinku. Jak film Ci się spodobał, to nie zapomnij o subskrypcji dzwonkiem i lajkiem pod tym filmem. Pamiętajcie o maratonie trwającym do piątku. Hej!